Hello, witam Was w kolejnym odcinku Legacy Challenge. Jest to chyba 7. odcinek, z tego co się orientuję. I witają nas dzisiaj rozgniewane dzieciaczki, ponieważ wróciły mi ze szkoły. Ale tak, ja bym chciała Weronikę wysłać od razu do spania. A resztę do ogarnięcia się w sumie. Roman, teraz musisz się dobijać przez dzieci. No na razie nie, no. Dzisiaj chcemy dziećmi troszeczkę pograć. Ogólnie Weronika albo Antonia. Kto zaprosił? Antonia zaprosiła Patrycję. I już zaczął w sumie z nią rozmawiać sam z siebie, więc może coś. Możemy... A, ty z nią gadasz, ale jej nie znasz. No okej. Ksenia nam jeszcze wróciła. A Ksenia ma bardzo dobry humor. Mogłaby sobie zjeść w sumie. I ogarnąć ten syf tutaj, bo jest tragedia. Nie chciałam planować na ten odcinek nic ciekawego, znaczy nic ciekawego. Nie chciałam planować po prostu na ten odcinek. Zobaczyć, jak wyjdzie samo z siebie. I tak Roman przyszedł do nas. No dobra, ktoś jest tutaj. Możesz w sumie z tatą porozmawiać. Żartuj o toaletach. Możesz sobie żartować o toaletach. Czy to mi się zabawa poprawi jakkolwiek? Nawet dynamika w rodzinie. Antonia, Roman, kawalarza. No trochę pożartowaliście, już chcecie być kawalarzami? No to bądźcie, no. Jak chcecie. Czemu nie? Ksenia, tu masz jeszcze chyba jedną roślinkę do wydupczenia. Roman, Jezu, Borys. Jak tam? Z Patrycją? No, tak troszeczkę do przodu idzie. Dałbyś radę może trzeci poziom umiejętności byś chciał mieć. Co ty tu masz? Granie w gry wideo już, okej. Społeczek, co? A, motoryczne umiejętności. Motoryczne chyba się zdobywa na komputerze. Właśnie, dziękuję, Patrycja. Ćwicz pisanie na klawiaturze możesz, bo jesteś zainspirowany. Widzę, że tutaj bardzo ładnie mi pobrudziłeś. No, gadanie z tatą ci niezbyt poprawiło samoocenę, chciałam powiedzieć, zabawę. Ty i tak musisz mieć trzeci społeczny. To sobie z tatą to zrobisz. O Jezu, czemu mi dzisiaj znowu tak Simsy lagują? Okej, dobra. Aż Antonia trzeci poziom wbiła, tak mi zlagowały Simsy przez moment. Weronisia, bo cię wszystko omija, ty byś poznała sobie Patrycję. Albo sobie najpierw... Jezu, jeszcze posprzątała nam. Poznajcie sobie Patrycję. Co wy robicie ze sobą? Halo?
Droba, droba, droba.
Ale wy macie niski pasek znajomości w ogóle. Czy wszystkie dzieci tak mają? Nie no, wy to w ogóle macie jakiś taki... Za dużo gadacie ze sobą, ewidentnie. Weślij może tatę do domu. <laughs> Trochę chamsko, no dobra. Zauważyłam, że dzieci nie mogą termostatu ustawić, a Ksenia dalej się w krzaczkach bawi. Już ci kolejna obumarła i kolejna. Tak szybko to robisz. Dobra, dzieci już zaczynają mi zostawiać talerze, żeby mogła je sprzedawać.
Tak myślę, czy im nie wymienić tego telewizora. Też nie mamy dużo pieniędzy, przydałoby się chociaż pomalować ten dom, ale myślę nad tym. Tą szafkę też przyda, bo już mnie denerwuje to, że mi wszystko znika stąd. Ja jednak zostawimy sobie go. <laughs> Okej, troszkę się spłukaliśmy, ale troszeczkę pomalowałam dom. Nie jest jakoś super, ale już mamy odhaczone. I czy ty możesz sobie podejść i w ogóle wyrwać sobie zęba, który ci się rusza? Wyciągnij ruszającego się zęba. A spróbuj, bo jesteś taka ciągle nieswoja i tak mnie będzie troszeczkę to denerwowało. No, wyciągnęła. To co, szybko dzieciaczki, co ty tu masz? Narysowała się podczas pierwszego dnia w szkole, a ja może to ci powieszę nad łóżkiem? No idealnie do ciebie pasuje, chciałabym powiedzieć, ale jednak nie. A czemu ty masz dwa? Aha, za utratę pierwszego mleczaka. Może być, możesz mieć nad swoim łóżkiem też. Bruno też ma, Bruno dalej trzyma tą książkę. A czemu ty masz to samo co Antonia? Dobra, no, jak chcecie, to będziecie mieć. Bruno ciągle w ogóle siedzi i rozwija sobie umiejętności motoryczne i już ma rozwinięte. Nie zdążyłam nawet zauważyć tego. Odrabiamy lekcję. Wszyscy odrabiają <laughs> lekcję w tym momencie. Zbyt nie swojo? Serio? No to Weronika będzie bez pracy domowej dzisiaj, no. Sobie jeszcze trochę poogląda, może porozmawiać ze swoim bratem. Bawi mnie trochę interakcja poznaj do swojego brata czy siostry.
Guru. <laughs> Jenna Ixa?
Jezu, szczerbatku!
Doba. Ona. Penetrol.
Jaki szczerbatek z niej. No nie wierzę, no dobra. Tak, już jesteś rozbawiona, to może teraz odrobisz? Zostaw ten talerz. Nie myj tego talerza, błagam. Dziękuję. Czy już ogarnęłaś wszystko? Jeszcze tutaj masz jedną roślinkę. I weź to polej, żeby ci to się nie zepsuło. Antonia! Ty do łóżka swojej mamy? Już odrobiły? Tak, odrobiły to do spania, a Antonia do swojego łóżka. <laughs> Znowu Bruno, na co one tak narzekają? Co się dzieje? Przecież nie ma tu nic. O, teraz jest. Czy serio ta lampka musi być nad łóżkiem? No dobra, naprawimy to. Bo każde dziecko ma teraz powieszoną lampeczkę nad łóżkiem. Wercia!
Oh.
O, Ksenia jeszcze jeden dzień i będzie dorosłą. Tak, Ksenia, idź opryskaj to, żeby dzieci już miały spokój. Dzieci wszyscy spać, bez żadnych potworów spod łóżka już poproszę. No tak, Antonia miała koszmar, w którym brała udział w reality show. Skrytykował ją wymagający sędzia z ładnym wąsem. Ta, to skoro już wstałaś, to się troszeczkę ogarnij. Troszeczkę tylko, a dużo nie chcę od ciebie. Ta zabawa mnie ciągle denerwuje. A jak gdybyś ty poszła mamie poklikać w komputer, by może by nie była zła na ciebie. Okej, wy macie wolne. To może to czas na pajama party, żeby zrobić dzisiaj. Bo to jest tylko weź udział w pajama party. Z tego co ja rozumiem, to w wieku co najmniej nastoletnim, a oni nie są nastolatkami, więc musiałaby mama zorganizować to. Albo zrobię wydarzenia.
Jezu, jeszcze nie to kliknęłam, nie? Chciałam im jeszcze te śpiwory, bo tu są śpiwory jakieś dla małych dzieci, ale nas nie stać. To bez śpiworów. A w ogóle koszt to jest 240. Myślałam, że prestiżowe. No dobra, dzieci, nie stać nas na pijama party, no. Trudno. Miałam rancho wybudować między odcinkami, ale co się podkusiło, żeby jeszcze poczekać. Stwierdziłam, że na razie nie będę mu budowała tego rancha. Co ja tak pomyślałam, że jak Ksenia jeszcze sprzeda tutaj te rzeczy z ogródka naszego, to wydaje mi się, że wtedy zrobimy im co? Im pijama party, ale to w niedzielę, bo chyba, że dzisiaj jest dopiero 9:00, może jeszcze dzisiaj. Ksenia jakie piękne pancake'i zrobiła, chociaż to chyba są po prostu naleśniki. Ja bym może próbowała wyhaczyć jakieś dzieci, które tutaj chodzą. Weronika, tobie już drugi ząb się rusza. Chcesz drugiego sobie wyrwać?
Everywhere. Oh! Ha ha! Yebsy!
Super. O, teraz ci współczuję jedzenia z takim zębem. Ponad siły. Nauczyciele zadają nam naprawdę trudne rzeczy, może to po prostu ponad moje siły. Myślę, że powinnaś poświęcić temu więcej czasu. Okej. I poświęć też sporo czasu na zjedzenie sobie jedzenia. Bruno jak tam? Bruno też by mógł. A może po prostu ja wyciągnę wam te... Kurde, te naleśniki, ona to już wyciągnie? Nie wyciągnie, dobra. Wyciągnę wam naleśniczki, chociaż tutaj te ciasta mamy. Powinniśmy te ciasta zacząć jeść. No dobra, trudno. Bruno! No, stoją tu naleśniki. Mama zrobiła, a ty jesz zapiekankę, no. Szkolny dręczyciel, jak myślisz, co należy zrobić? Stań w obronie kolegi. Czemu nie? Ksenia, widzę, że chce zagadać sobie dzieci. Ja bym może zagadała do Ksenii. Może zaproś do spędzania czasu na tej parceli. A dzieci sobie zaproszą Patrycję. Poznajcie Ksenię, naszą kopię. <laughs> Rozmawiacie już z Ksenią, super, ekstra. Ksenia, co było tak drogiego, że nagle mamy 1200 simoleonów? Nie wchodź tam! To samo co Weronika. Też poświęć czasu więcej. Czemu nie? Zajmij się tutaj o Weroniką, a Ksenię próbujemy trochę uspokoić i pomaluję jej może pokój. <laughs> Może jej się troszeczkę polepszy? Może coś? Ten teges? Masz piękną żółtą ścianę, żeby ci przypominało, że jesteś miodkowym potworkiem. Ksenia, nie skrzycz misia. Zostaw misia w spokoju. Odbierz sobie. Weź pocztę. <laughs> Jak jesteś już taka spięta, to weź, spróbuj się uspokoić i porozmawiaj sobie z Ksenią, bo Ksenia urodziła dzieci. Nie wiem ile, ale mogłybyśmy co nieco pomyśleć o to właśnie, żeby nasze dzieci zapoznały się z Ksenii dziećmi. A właśnie, przypomniało mi się, mogę przecież już dodać dzisiaj wydarzenie. Pijama party. Jest, pijama party prestiżowe. Ciekawe, czy nam wyjdzie tak samo jak randka Ksenii z Romanem. Mam nadzieję, że nie. Gospodarz.
No, Ksenia jest gospodarzem, tak? Czy mogę na przykład, nie wiem, kto w ogóle miał tą aspirację? Jezu, jak ja wszystkiego zapominam. Antonia, dobra, no to Antonia będzie gospodarzem. A dwóch może być, no to Ksenia i Antonia niech będzie. I goście. No dużo dzieci to wy nie znacie. Dobra, może być tyle, no. I zaczniemy sobie może o 19 albo o 17 niech będzie. O ja, w ogóle mają dzieciaczki. Znaczy dzieciaczki, dzieciaczka jednego. I on też ma dziecko. O my god, dobra, super. Będziemy musieli poznać dzieci ich. Ale to może nie dzisiaj. Dzisiaj szukamy jednej osoby, która gdzieś tu musi być. O, jest. Jeszcze jest małe. Przecież one było... Paweł. Mają kociaka jeszcze. Przecież ona była w ciąży w tym samym momencie jak Ksenia. To może za 2 dni się postarzy dziecko? Albo na pijama party zrobimy mu urodziny. Chociaż wydaje mi się, że takiego małego dziecka to my nie zaprosimy. Co ty chcesz? Tańczyć? Okej, sobie tańcz. Wercia, szukamy dziecka. Tu jest. Wercia, ja wiem, że ty nie masz... <laughs> Ja wiem, że ty w domu nie masz zabawek, ale poznaj może Pawła. Zobaczymy. 7 na 7. Ma dzisiaj urodziny. Okej. To możemy Pawła poznać. Okej, aż aspirację spełniłam. Osiągnięcie 5. poziom umiejętności społecznych i co masz najlepszego przyjaciela. Paweł jest przylepą. Kto był przylepą? Antonia była przylepą chyba. Kto to jest? Agnieszka. Przyjazne powitanie. Dawaj. Jezu, szczerbatku, ty. Idź poznaj. Póki jak się jakieś dziecko tu kręci, to chętnie, chętnie weźmiemy je. Zabieramy Pawła ze sobą. Zabraliśmy Pawła i zabrałyśmy Agnieszkę, dopiero co poznaną. Wercia, mam nadzieję, że jeszcze nie idzie, dopiero co przyszła, <laughs> powiedzmy. Czy Bruno z nią jakieś relacje? O Jezu, Bruno. No, Bruno to się trochę wziął. Okej, pijama party zaraz się rozpocznie. Możemy zaczynać, wszystkie aktualne trwające wydarzenia są zakończone. Jasne. I co? I nie dostaliśmy żadnych... Przecież to jest prestiżowe wydarzenie. Powinny być jakieś chociaż... Nie mogę zebrać myśli. Wercia, czy ty ukradłaś im ten samochód? Weronika nie posiada tego obiektu. No wiem. Co? I Weronika idzie po niego. Z ręki do ręki. Gdzie jest w ogóle Bobo? Bobo? Czy mamy tort niezaczęty jakiś? Kurde. <laughs> Szkoda. Byśmy postarzyli tego Pawełka. No ale jak nie możemy, to nie. Co się robi na pijama party w Simsach? To jest pytanie. To moje. No, Ksenia, walcz o to. Ksenia, Weronika. Tak, złość, złość. Stwierdziłam, że Ksenią jednak zrobimy tort zombie, niech będzie. Zrobimy urodziny Pawłowi. Skoro i tak ma 7 na 7 i idzie się bawić właśnie toaletą naszą, to czemu nie? Tutaj widzę, że Patrycja już ciągnie się do naszego Bruna. Bardzo dobrze, niech tak robią. Niech robią dzieci co chcą. Czemu wam minusy aż skoczyły?
Weźcie Patrycję do siebie może. Może zróbmy grupę. Gdzie działania, utwórz grupę. Bez Bruna. Bruno nie chce być w gronie, w babskim gronie, że tak powiem. Czy wy możecie się czymś wspólnie bawić? Chyba niezbyt. Ale możecie razem sobie telewizję pooglądać. Spokojnie za nękanie? Spokojnie. Kto nęka kogo? Nie chcę wiedzieć w sumie. Dodaj świeczki. Pięknie. Czekajcie, bo... Dobra, Ksenia ma jutro urodziny. Jezu, przez te dymki, co tutaj pokazane są, myślałam, że Ksenia ma dzisiaj urodziny. Nie, Paweł będzie miał urodziny. Pomóż zdmuchnąć świeczki, Paweł. O Jezu, zaczęło mi lagować, przepraszam. Nie jest to nasze dziecko, ale niech obchodzi też urodziny tak u nas wspólnie na pijama party dziewczyn. Jak tam przekręci się? Pokaż się. Jak ty wyglądasz? Ty no taki dosyć fajny. Fajny, fajny. Dobra. Weźcie wszyscy sobie. Kłóć się. Nie, Jezu, Wercia. Chciałabyś się ze wszystkimi kłócić. Nie, Paweł, nigdzie nie idziesz. Musimy się poznać wszyscy. Dobra, chyba już nikt torta nie będzie brał. A chyba, że Bruno. Jezu, ile talerzy, przecież będziemy bogaci. Ja no, oczywiście żartuję. Na talerzach dużo się nie dorobimy. Ogólnie teraz zauważyłam, że mam ustawioną jakąś dziwną grupę wiekową. Znaczy dziwną, no taką ustawiłam, ale 12 dni to jest strasznie dużo. Ja może po nagrywce zmienię, bo teraz bym musiała resetować gierkę, a nie za bardzo mi się chce już. Ja, pijama party nam się pomału zwraca. Czy ktoś będzie coś jadł? Paweł! No pięknie po prostu. Poproś gościa o rozłożenie śpiworu? No ciekawe. A z innymi tego nie możesz zrobić. Jezu! Trochę wam tutaj przeniosę chyba, co? No nie, Wercia. <laughs> Jezu, Patrycja. Trochę nam się dużo tu porobiło tych śpiworów. Jezu, jeszcze on to sprząta. Jaki piękny chłopak, piękny. Ja pierdzielę, ej serio, wy jesteście aż tak... Dobra. Zrobimy to inaczej, skoro oni... Ja nie wiedziałam, że będą rozkładać te śpiwory aż tak. Okej, to musimy troszeczkę inaczej porobić. Dobra, mam nadzieję, że tak się pomieścicie, bo jeżeli nie, to będzie mi bardzo przykro. Czy ja mogę jeszcze coś porobić? Gdzie mogłoby być Poznaj? Poznaj, mam. Dobra, dzieci zbierają się pomału spać. Wejdzie w ten tutaj, ten, tu, o. Patrycja! Opowiedz historię? Okej, opowiedz im wszystkim historię, niech będzie. Przy śpiworze. Patrycja, mam nadzieję, że ty to posprzątasz. Aha. Za 4 stówki? No dobra, wymień za 4 stówki. Ja bym może tobie... A ty jesteś troszeczkę śpiąca, ale okej. Analizę i dyskusję bym ci ogarnęła, jak dzieci tam będą sobie opowiadać, mam nadzieję. Chciałam powiedzieć, że bardzo uważnie jej słuchają, ale chyba jednak są niezainteresowani lekko. No, Weronika! Jezu, dziecko, sprzątnij to od razu, proszę, nie rób mamie problemów. Patrycja, mam nadzieję, że ty nie idziesz do kompa. Idziesz, okej.
Nie rozmawiaj z Patrycją. Patrycją się pobij na poduszki. A wy będziecie tak gadać, czy się będziecie bić? <laughs> To jest piękne po prostu. Bardzo mi się podoba. Ja wiedziałam, że można takie rzeczy robić tutaj w Simsach. To oni śpią, to się biją, no. Dobra, idźcie spać. No, idźcie spać wszyscy. Patrycja może też pójdzie spać sama z siebie. Okej, cofam to. Patrycja będzie po prostu rozrabiała. Patrycja! Nie, no i mi dzieci powstawały przez nią, no. Nie, Ksenia, nie ty. Tak jeden możemy schować. To niby jest Ksenii. To ciekawe. Czy ty znowu włączyłaś? Patrycja! Może na razie schowam ten telewizor. Może teraz chcesz pójdzie spać. Było w porządku. Mój sim otrzymuje trochę simoleonów. No okej, no jakbym jeszcze... Antonia? Jakbym jeszcze wiedziała, co mam robić na tym pajama party, to byłoby super. No cóż, no. Jest okej chyba. No, odsypianie do prawie 11 to naprawdę musiało być grubo. Dobra. O Jezu, dziecko drogie. Sobie zjecie od razu. Hej, Roman! Cześć, Roman! Witam, zapraszam. Może termostat? Ksenia, może wyłącz go. Co? Co? Dobra, naprawisz go później. Czy ty go zaprosiłaś przez zamknięte drzwi? No okej. Weź sobie porozmawiaj. Co ty w ogóle musisz? Osiągnij trzeci poziom umiejętności kreatywnych. Wymień się bransoletkami przyjaźni. Weronika, masz tu przecież jedzenie. A no tak, Roman przyszedł. Roman przyszedł i wszyscy się będą mi buntować teraz. O co chodzi z tymi bransoletkami przyjaźni w ogóle? Z kim ty masz najlepszą relację? Z Brunem albo z Weronikiem? Z Weronikiem. <laughs> Z Brunem albo Weronikiem. Może możesz dać Weronice? Tego gdzie to mogłoby być? Aha, trzeba użyć super, hiper, ekstra bombowego zestawu do tworzenia bransoletek lub dziecięcego stolika do zabaw. Musimy jej kupić i tak stolik, więc możemy to chyba zrobić teraz, tylko tutaj za bardzo nie ma miejsca. Zaraz to jakoś przekminimy. No i telewizor wam oddam. Proszę bardzo, postawię ci go tutaj. Jest w jakimś innym kolorze, chociaż żółty jest okej, no. Niech będzie żółty. I ja bym chciała ci jeszcze zrobić stolik, żebyś mogła sobie kreatywne ogarniać. Szybko dosyć. Wercia, a ty zjesz w końcu naleśniki? Cię proszę o jedno. Ty musisz o umiejętności społeczne i zdobyć najlepszego przyjaciela. To może z bratem po prostu pogadaj. Sonia, co ty taka niezręczna jesteś? Oni tu sobie tylko gadają, spokojnie, przecież córka cię nie zdradzi. Znaczy, twój narzeczony cię nie zdradzi z córką własną, bez przesady. Wszystko okej? Nie? Nic nie jest okej chyba. Sonia sobie postawiła naleśniki i stwierdziła, że ich nie zje. Roman. Umiejętności kreatywne. To sobie może zrób bransoletkę przyjaźni. Różowo, niech będzie. Wercia niech sobie rozmawia z swoim bratem kochanym. Co i Ksenia byłoby fajnie, jakby sobie posprzedawała i zajęła się troszeczkę ogródkiem.
Dobra, to jest za 80, okej. A to jest za 396? Okej, dobra. Trochę, to jest za 300, trochę się dorobiliśmy. Zrobiłaś już tą bransoletkę? Zrobiłaś, okej. I teraz ty masz ten samochodzik. To nie jest nasz samochodzik. Dzieci, moje drogie, najwspanialsze. Nie brudź. Co ja wam z wami mam? Jakie mogę ci dać bransoletkę przyjaźni teraz? Okej, czyli Wercia też musi zrobić bransoletkę przyjaźni. To ty zrób może sobie stylowa pomarańcz. No niech będzie. Jakichś takich ciekawych opcji nie ma. To wygląda, jakby już wyrosło. Ma kwiatki przecież. <laughs> Dobra, Wercia, też masz już bransoletkę? Nie bądź zawstydzona, no. Wymień się bransoletkami, Weronika. Co, jak będzie wyglądać ta wymiana bransoletkami?
Bus.
Jak fajnie. Teraz ona ma jej, a ta ma jej. Ta ma jej, ta ma jej. I ma założone niby? Tak wygląda, dodaj do ulubionych albo zniszcz. Czy nie możesz zniszczyć? Dobra, no. Nie no, czekaj. Masz ją. To czemu pokazujesz, że jej nie masz? Ty też ją masz. Jezu, jak przesłodko, okej. Co dzieci mogą robić w niedzielę? Zapytacie pewnie. Dzieci w niedzielę mogą się obijać. Co tak reagujecie? Pierwszy deszcz widzicie? Tak na pierwszy śnieg się reaguje. No, w pomieszczeniu na pewno nie pada. Te trzy historie w śpiworze, to może nie teraz. Zdobądź najlepszego przyjaciela. Czy Bruno może być twoim najlepszym przyjacielem? Wy macie bardzo dobrą relację, ale z Antonią masz lepszą relację. Może z Antonią? Bo Jezu, nie wiem. Dobra, skoro z Antonią już się wymieniliście bransoletkami, to może z Antonią jednak. Jak się przesiadła? Jezu, prawie zapomniałam. Ksenia, ty masz dzisiaj urodziny. Ale może urodziny zrobimy w kolejnym odcinku, który nagram pewnie na zapas zaraz. Nie będę się chyba rozgadywać w tym odcinku na sam koniec, więc dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli wam się spodobało. Zapraszam do obejrzenia całej serii, jeżeli ktoś jest nowy. I tak, i do następnego.